Siemanko, w tym nowym dniu to ostatni dzień nagrywania, jeśli chodzi o dziury w moim wykopie. Pokażę Wam, jak to wygląda, jak to zostało zrobione. Jest wszystko przygotowane, jest równiutka dziura pod wylewanie betonu. Niedługo przyjeżdża beton, wlewamy. I teraz to, co chciałem powiedzieć, słuchajcie, bloczki zostały idealnie obliczone. Ja wam od razu powiem, jak się schodzi z kosztów, żebyście o tym wiedzieli, żebyście byli świadomi, jak wykonawcy to robią, żeby za dużo się nie narobić, a dobrze zarobić. Bo ja już takie informacje wszędzie dostałem, ja wydzwaniałem wszędzie po swoich znajomych, gdzie tylko mogłem, gdzie się tym ludzie zajmują i każdy sumiennie mi sprzedał troszeczkę informacji, także w tym całym odcinku dostaniecie jak najwięcej informacji, jak to się robi. Przede wszystkim oszczędza się, nie tniecie żadnych bloczków, nie bawicie się czasowo. Wszystko musicie tak wymierzać długość całego fundamentu, ustawiać swoje przęsła, bramę i tak dalej, żeby nie docinać ani jednego bloczka. Jeżeli jest bloczek docinany, jest to coś nieprzemyślane, bo jeżeli możecie nie docinać, to się robi, żeby nie docinać. Ja poszłem tą metodą i od razu, jak wiecie, no tracę na swoim ogrodzeniu, no bo jednak nie idę w linii prostej, tylko odsunąłem się, żeby była pełna ściana. Jak to wyjdzie? Nie wiem, zobaczymy. Ja nigdy bloczków nie murowałem. Nie wiem, czy to będzie w pionie, w poziomie, czy się gdzieś walnę, czy będę miał, bo niektórzy mówią, ja wam powiem, ziomeczek mój, który tam dobrze się na tym zna, mówi: Emil, jak nigdy nie murowałeś, to ja tylko czekam, aż zadzwonisz do mojego wykonawcy, żeby ci to zaczął murować, bo ty to spieprzysz. Także murowanie to jest dla mnie znowu jakaś nowość, bynajmniej 20 metrów w linii prostej, jeszcze na wysokość 180, no to to będzie potężny mur. Siemanko, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i co, kochani, no to także rezygnujecie z docinek, róbcie pełne bloczki i ja wam powiem tak, no już taka jakby pierwsza lipa, którą chcecie zobaczyć, to widzicie, mój wjazd tutaj się kończy. Ja już mam fundament wyciągnięty dotąd, czyli moje światło wjazdu jest mniejsze. Tylko z tego względu, bo tu chciałem założyć gruby, podwójny mur, metrowy mur. Nie chcę pół metra, chcę 1 metr, ale zobaczymy finalnie, jak to wyjdzie. Mam od peszle, gdzie wychodzą peszle. Ja jeszcze dużo rzeczy muszę pamiętać, jak będzie, trzeba peszle wpuścić, trzeba pręty wbić. Jeszcze na etapie, słuchajcie, miękkiego betonu. Tak to wygląda u mnie. Widzicie, tutaj, żeby się nie wylało z tego względu, bo tu będę ciągnął następną ławę fundamentową, która jest 8 cm niższa od tej, ponieważ trzeba schować kostkę brukową. Bardzo dużo trzeba wiedzieć. A o instalacji, jak wam będę pokazywał, gdzie idzie jaki przewód, Kurczę, to jest dopiero sztuka. Siedziałem, klęczałem nad tym, nie ukrywam, 2 godziny. Robiłem schematy, wydzwaniałem, dowiadywałem się jaki gdzie kabel, bo jak pominiecie jakiś kabel, to już nic z tym nie zrobicie. A wiązanka będzie niezła, jak zobaczycie u mnie tą elektrykę, kable internetowe rozpuszczone po całym ogrodzeniu, to zobaczycie, co to będzie. To będzie widowiskowe, na pewno widowiskowe. Zobaczycie, daszki na pół odsłonięte, tam się nie muruje, tam się elektrykę chowa, w centrali też steropian się wkłada przed murowaniem. Ludzie o tym nie wiedzą, ale ja już to wiem, także oglądając ten odcinek, jak się robi ogrodzenie, na pewno się nie pomylicie, a już na 100% unikniecie moje błędy. Kurczę, tu Wojtas do mnie wydzwania. Wiecie, jaki Wojtas? Wiecie, kochani, jaki Wojtas. Ten, co mi robił, tego, którego poznałem przez internet, który mi przyszedł zrobić salon, jestem z nim na stałych łączach, pożyczam mu moją też furmankę, bo on jest wiecznie ze mną, on mi też pomaga. Wojtas, siema, ja akurat nagrywam, wiesz, że mogą usłyszeć twój głos, czy ty o to chcesz?
Nie, nie.
Nie chcesz. Poczekaj, Wojtas, ja do ciebie odzwonię, daj mi sekę, dokończę, tylko pokażę im, bo nowe drzwi wleciały i zaraz oddzwonię.
Okej.
Słuchajcie. Pokażę wam tak szybko drzwi, bo Wojtas już jest w samochodzie. Wojtas, nie, nie, Wojtas to nie gotowy, nie, nie. Kurczę, poznałem chłopaka przez internet i powiem wam, że no jest jeden z bardzo bliskich mi osób. No nie zawsze to się zdarza, że można takiego człowieka znaleźć, że kurczę, możemy z sobą godziny spędzać i mówcie mi co jeszcze, no konie kraść, jak to się mówi, to już wiecie. To już jest dobrze. No drzwi miałem pokazać, tak? Wlatują drzwi, idzie zima, ma być niedługo -5 w nocy, także wchodzą drzwi najwyższej klasy, czyli Porta, Aramis, Armagedos, czy jak to tam się nazywa, nie, się śmieję, słuchajcie, zbijam drzwi, no, zbijam wszędzie z drzwi, robię je samemu, żeby było wykonanie moje. Tak oficjalnie będą wyglądać nasze drzwi. Zobaczcie, czarne, kolorystyka piękna, tam jeszcze się zapianuje. Borysek sobie zażyczył drzwi, no to mu dałem drzwi, nie? Takie drzwi wychodzą, no ile? 40 zł, nie? No i jest na sztukę, jest, są te drzwi, tu będzie wyrwane w sumie, no bo to tylko tak było, tylko takerem zbite. I buduję, słuchajcie, ramę i jakoś to chociaż będzie wyglądać tanim kosztem. Nie mogę w tej chwili drzwi wybierać, bo nie można. Tu się z drzwiami nie wpasuje, bo tu trzeba docinać, czyli z automatu nie można wstawiać drzwi.
A nie chcę kupić tu drzwi, tu drzwi, tu drzwi, żeby potem nie dostać, załóżmy, że ta łazienka będzie zrobiona za rok i nie dostanę tu drzwi. Wiecie, o co chodzi? To nie jest, że kupię teraz, a za rok dostanę na pewno te same. Albo coś się wykolei, albo nie dostanę tego odcienia, albo nie będzie. Dlatego jak mają wejść drzwi, to niech wejdą w jednym czasie i równo. Ale pomieszczenia są niegotowe, dlatego te drzwi nie wejdą. Wejdą, jak wszystko będzie gotowe. Łazienka też jest niegotowa, dlatego nie wchodzą drzwi. Znaczy, wiecie, no to się porysuje, to się wysra, to się zesra. Do tego tutaj też trzeba, tam już wam mówiłem. O, tu też te drzwi w sumie już ładnie opiankowałem. Jak widzicie, tak już będzie docelowo. Znaczy docelowo tak nie będzie. A wiem, zamek tym razem zakładam z innej strony. No i co? Jest na sztukę. Jest na sztukę. Może być, no może być. Nikt z tego strzelać nie będzie. Tutaj też założę. Bo zobaczcie, na razie to mam folię gdzieś, bo jak zapalę światło, to mnie mocno widać. To już będzie można ją zerwać. I jak tu się zapnie, to już tam nie będzie widać. No tak to wszystko wygląda. No dobra, moje kochani, tak tylko do Was nagrywam. Wlatuje beton. Później będę następny fundament kopać obok. Murki przyjadą, to Wam też to wszystko nagram. Zobaczycie, jakiego jonca wybraliśmy. Antracyt. Wcale nie drogi. Za tego jonca zapłaciłem lekko ponad 7000 złotych. Kostka brukowa mnie chyba kosztowała 16, ale się powtarzam, ja Wam te koszty będę mówić wszystkie później, podliczać, bo teraz trochę będę miał bardzo dużo wydatków w dużych tysiącach. Szybko wydam z 50 tysięcy w krótkim czasie, myślę. Ale to wszystko zobaczycie na kanale. I to w sumie na tyle. To muszę pod tekerem pozbijać. Tam już do Was filmik się zgrywa, następny wlatuje. I tak to, moi kochani, wygląda. Skrzynka na śmieci tam jest. Dobra. To na tyle, moje gołębie. Pokazałem, jak to wszystko u mnie w tej chwili wygląda. Jakie drzwi, porty tutaj zakładamy mojego wykonania. Jak fundamencik został przygotowany. I czekamy do... A, najważniejsze w sumie nie powiedziałem, mam wibrator. W końcu dorobiliśmy się swojego wibratora o bardzo dużej mocy. Na pewno się przyda, bo wibrator wszędzie można wsadzić. Do każdej dziury, która jest wykopana i gdzie się beton zagęszcza. Tere, jest wibrator. Słuchajcie, z takim trzpieniem. Także będziemy tą lejcą wibrować. Ciężki, porządny wibratorek, który się przyda do wibrowania betonu. A co myśleliście? Dobra, to na tyle tej wrzuty. Cześć. Tak na koniec.